Dzień dobry, nazywam się Anna Paracka, jestem lekarzem, skończyłam specjalizację z diabetologii. Moja praca doktorska również dotyczy diabetologii i kończę ją na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Na tym kanale poruszam wszelkie tematy związane z cukrzycą. Dzisiaj zajmiemy się jedenastoma zasadami pielęgnacji stóp. Jest to temat szczególnie mi bliski, ponieważ moja praca doktorska dotyczy zespołu stopy cukrzycowej. Dowiemy się, dlaczego pielęgnacja stóp w cukrzycy jest szczególnie ważna i jakie są jej zasady. Nie przejmujcie się proszę jakością nagrania. W zeszłym odcinku moja biała ściana okazała się być zupełnie szarą. Nie, nie zamierzam jej malować, natomiast starałam się podejść do niej odrobinę twórczo. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się spodobała. E, jeżeli polubicie za to filmik, co jest najważniejsze, to proszę polubcie go i subskrybujcie kanał. Jeżeli chcecie, żeby YouTube przypominał Wam o moich filmikach w każdą środę, to proszę naciśnijcie symbol dzwonka. Cofnijcie się proszę do czasów Waszej edukacji. Na trzecim roku studiów miałam taki przedmiot patomorfologię. No i jak to z moim szczęściem, musiałam trafić na jakieś zmiany. Odszedł akurat poprzedni kierownik katedry, a z nimi jego podręcznik. Nowy kierownik przyszedł i wskazał nową książkę, e, książkę, z której były układane pytania na późniejszy egzamin. Niestety nasz asystent był najwyraźniej opozycjonistą i na kolokwiach, a było ich osiem, wymagał wiedzy z podręcznika poprzedniego kierownika. Więc kiedy doszło do sesji, był to mój czwarty, ostatni przedmiot, tydzień po poprzednim, miałam tydzień na to, żeby nauczyć się nowej książki. Teraz prezentacja. Tak, tej książki. No i niestety w ferworze bardzo hektycznych przygotowań spadła mi ona na palec u nogi. Bolało. I to bardzo. I długo. Nie no, spokojnie. Byłam młoda, głupia, nauczyłam się, jakoś zdałam, ale diabetologia to to nie była. Będzie o tym, dlaczego to dobrze, że bolało, o tym, że nie wszystkie specyfiki z apteki są koniecznie bezpieczne i o tym, czy wolno moczyć stopy. Zaczynamy! Dzisiejszy filmik kręcę głównie z myślą o osobach z cukrzycą, ale bez zespołu stopy cukrzycowej. Jednak większość wskazówek pielęgnacji stóp odnosi się do wszystkich pacjentów z cukrzycą.
Dlaczego wybrałam na jeden z pierwszych tematów zespół stopy cukrzycowej? Dlatego, że uważam, że jest to jedno z najgorszych powikłań cukrzycy, które bardzo wpływa na wasze życie. Jeżeli chodzi o definicję, to dziś uprośmy ją sobie i powiedzmy, że jest to rana poniżej kostki. Jeżeli jesteście zainteresowani dokładną definicją lub w ogóle definicjami słów, których używam w swoich filmikach i które są nieodzowne w diabetologii, to proszę napiszcie w komentarzach. Mogę przygotować filmik o definicjach, o słownictwie używanym w diabetologii. Cukrzyca sprzyja powstawaniu ran, natomiast również utrudnia ich gojenie. I dlaczego mówimy głównie o stopie? Chociażby dlatego, że stopy ulegają większemu obciążeniu, przez co jest je trudno zagoić, kiedy chodzicie, stoicie na nich. Jednak dziś skupimy się na prewencji. Zasada numer jeden jest bardzo prosta. Codziennie oglądajcie swoje stopy. Nieważne, jak długo chorujecie. Nieważne, jaki był dotychczasowy przebieg i jakie powikłania choroby. Codziennie oglądajcie swoje stopy. Dlaczego? Ponieważ jeżeli szybko zorientujecie się, jeżeli szybko zauważycie ranę, są dużo większe szanse jej zagojenia. Codziennie oglądajcie stopy. Druga zasada dotyczy paznokci. Paznokci u stóp. Należy o nie dbać, należy je obcinać regularnie. Paznokcie u chorego na cukrzycę mogą być zmienione, do tego często dochodzi zakażenie grzybicze. Jeśli macie neuropatię, paznokcie mogą być grube, twarde i suche, takie żółte. I ważne jest, żeby je regularnie obcinać, ponieważ później zwykłe cążki mogą sobie z nimi nie poradzić. Pamiętajcie, obcinajcie regularnie paznokcie. Trzecia zasada również dotyczy paznokci. Bo dlaczego paznokcie są takie ważne? Za długie, o dziwnych kształtach, mogą uszkadzać skórę sąsiednich palcy i powodować rany. Więc jeżeli sobie nie radzicie z paznokciami, z ich obcinaniem, polecam wizytę u podologa. A jeżeli musicie poradzić sobie w gronie domowników, to sugeruję piłowanie paznokci pilniczkiem. Tylko nie zaokrąglajcie ich, żeby uniknąć chociażby problemu wrastających paznokci. Piłujcie je poziomo. Na stronach o modzie i urodzie i malowaniu paznokci nazywają to paznokciami kwadratowymi. Zasada numer cztery. Jeżeli macie cukrzycę, możecie mieć neuropatię. Neuropatia jest niestety bardzo częstym powikłaniem cukrzycy. I wtedy możecie mieć suchą, niepocącą się, taką żółtawą skórę ze skłonnością do odkładania się nadskórka, czyli hiperkeratozą. Nie jest to dobre zjawisko, ponieważ sprzyja powstawaniu owrzodzeń.
Zapytacie, co możecie zrobić? Ja bym stawiała na częste, ale bardzo delikatne zabiegi usuwania naskórka, na przykład taką bardziej szorstką gąbką. Nie róbcie niczego, co może doprowadzić do uszkodzenia naskórka i powstaniu owrzodzeń ran. Zasada piąta. I tu dochodzimy do wszelkich preparatów z mocznikiem, tak popularnych w reklamach telewizyjnych i na wystawach aptek. Niekoniecznie muszą one być dla Was dobre. Macie delikatną skórę, mając cukrzycę, i wysokie stężenia mocznika mogą być dla Was przeciwwskazane, wręcz szkodliwe. Dlatego jeżeli już koniecznie chcecie użyć e, środka z mocznikiem, to tylko w małych stężeniach, dwu-, trzyprocentowych, myślę, że maksimum dziesięć i bardzo rzadko, chociażby raz w miesiącu. Natomiast to tylko jeżeli nie macie ran i myślę, że jest to na tyle indywidualna sprawa, że dobrze jest wcześniej skonsultować się z Waszym diabetologiem. Natomiast jeżeli szukacie jakichś środków do pielęgnacji stóp, chcecie na przykład zmniejszyć ilość naskórka, to wtedy polecam Wam raczej maść cholesterolową, taki środek bardzo natłuszczający, który ma również swoje apteczne, gotowe odpowiedniki. Zasada numer sześć. A ponieważ osobiście nie przepadam za liczbą sześć, to pora na moją najmniej ulubioną zasadę. Nie powinniście chodzić boso. Nie, też nie powinniście chodzić w skarpetkach. Zawsze powinniście mieć na nogach buty. Ja wiem, że chodzenie w skarpetkach daje duże poczucie wolności, jest niezwykle przyjemne, ale również grozi większą częstotliwością urazów i dlatego wskazane jest, żebyście zawsze mieli na stopach buty. Żeby uniknąć nieporozumień i niedomówień. Oczywiście skarpetki są jak najbardziej wskazane, tyle że w butach. Zasada siódma. I tu wracamy do mojej przydługiej i nudnawej historii z książką od patomorfologii, która wylądowała na moim palcu. Wbrew pozorom, ten ból jest waszym przyjacielem, ponieważ ostrzega was przed potencjalnie szkodliwym czynnikiem, jakim jest uraz. Jeżeli nie oglądacie codziennie swoich stóp, a macie neuropatię, w przebiegu której macie zaburzenia czucia, to wtedy nie zorientujecie się, że macie ranę, nie zorientujecie się, że ona się pogarsza. Jeżeli natomiast codziennie sprawdzacie swoje stopy, o czym mówiliśmy w zasadzie numer jeden, wtedy szybko zorientujecie się, zastosujecie odpowiednie postępowanie. Możecie przemyć ranę jakimś środkiem antyseptycznym, na przykład oktenidyną, i zabezpieczyć ją opatrunkiem. Jeżeli natomiast rana nie będzie chciała się goić lub jej wygląd, zapach wzbudzi wasz niepokój, wtedy oczywiście należy zgłosić się do waszego lekarza.
Wiecie już, że należy codziennie oglądać swoje stopy. Wiecie też dlaczego. Ale czy tylko stopy? Jeżeli macie neuropatię, a ustaliliśmy, że neuropatia jest bardzo częstym powikłaniem cukrzycy, to powinniście sprawdzać również swoje buty. Dlaczego? Ponieważ w butach osób z cukrzycą znajdziemy mnóstwo różnych rzeczy. Kamyki, kawałki szkła, gwoździe, śruby. Czemu? Ponieważ nie czujecie, kiedy one tam wpadną i nie wyjmujecie ich. Dlatego codziennie należy sprawdzać swoje obuwie, najlepiej ze dwa razy dziennie, żeby uniknąć y, tego, że te rzeczy niszczą Wam stopy, kaleczą Wam stopy. Zasada dziewiąta. Skoro już jesteśmy przy doborze obuwia, no to właśnie, jakie dobrać? Dzisiaj edycja dla osób z cukrzycą, ale bez zespołu stopy cukrzycowej. Nawet w wywiadzie. E, tak więc pierwsza zasada. Obuwie nie może być za małe. Nie możecie mówić, że się dopasuje, że się rozchodzi. E, nie może nigdzie uciskać wasz but, ponieważ to może powodować uraz. Natomiast oczywiście za dużo obuwia również jest niebezpieczne, ponieważ może doprowadzić do tego, że się przewrócicie. Ale z całą pewnością nie może obuwie was uciskać. Uciskać waszej stopy. Co dalej? Powinno być wykonane z przepuszczalnego materiału i powinno być zakryte. Palce powinny być zakryte, ponieważ wtedy łatwiej uniknąć wszelkich urazów. Jeżeli chodzi o obcasy, no ja bym doradzała tak trzy cztery centymetry obcasu, natomiast jeżeli chodzi o szpilki, niestety nie zalecam. Owszem, są efektowne, ale powodują nienaturalne ustawienie stopy, co pro-, może prowadzić do jej deformacji z biegiem czasu. A już mając neuropatię w przebiegu cukrzycy, już jesteście predysponowani do różnych deformacji stóp. A, no i jeszcze mój ulubiony temat, czyli noski. Jest niezwykle trudno znaleźć obuwie z ładnym, okrągłym noskiem, ale takie właśnie Wam jest potrzebne. Nie, nie szpiczaste noski, ponieważ nie pozwalają Waszym palcom na odpowiednie rozłożenie, nie dają im odpowiedniej ilości miejsca, co również może prowadzić do otarć, do urazów. Obiecałam dziesięć zasad, no to czas na dziesiątą i będzie to mocne uderzenie. Od dzisiaj nie moczysz stóp w misce. Tak, wiem, że to robisz. Owszem, oczywiście, musisz codziennie myć stopy, ale pod bieżącą wodą i co najwyżej pięć minut. Natomiast długie moczenie stóp w wodzie może powodować macerację naskórka. Wyobraź sobie swój ulubiony skórzany przedmiot, wrzuć go na dwadzieścia trzydzieści minut do wody. Czy będziesz mógł go używać? Kiedyś moja mama uprała mi zamszowy piórnik. No, w moim poczuciu nastoletniej estetyki nie nadawał on już się do użytku.
No i miało być dziesięć wskazówek, ale przypomniałam sobie o jedenastej i chyba troszkę nieuczciwie byłoby Was zostawić bez niej. A chodzi o termofory. Nie używaj termoforów. One owszem wyglądają bardzo przytulnie, bardzo swojsko, ale masz cukrzycę, możesz mieć neuropatię, możesz nie poczuć, kiedy termofor będzie za gorący, kiedy będzie parzył twoją skórę, możesz nie poczuć, kiedy gorąca woda wyleje się na twoje stopy. Więc od dzisiaj niestety musisz zrezygnować z termoforów. Znam Was na tyle dobrze, żeby wiedzieć, że część tych zasad Was mocno zaniepokoiła. Jeżeli chcecie o czymś porozmawiać, dopytać się, to proszę umieśćcie to w komentarzach na dole. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Jeśli tak, to polubcie filmik i subskrybujcie kanał. Spotkamy się w odcinku za tydzień, w najbliższą środę, o ile stan techniczny komputera pozwoli. Jeżeli chcecie, żeby YouTube przypominał Wam o następnych odcinkach, proszę naciśnijcie znak dzwonka. Do środy spróbuję zorientować się, dlaczego podłączany przeze mnie mikrofon nie chce współpracować i może, ale to może, polepszy się trochę jakość audio, a mój głos będzie przypominał choć trochę mój głos.